Siemanko, witajcie, mamy poniedziałek. Jadę właśnie orać. Także może pokażę wam, jak ustawiłem pług. Akpil KM80R 3+1 to jest na resorze. Ustawiony jest na 45, ale to dojadę na pole za kawałek, to zrobię ze dwa przejścia, 3 i wam pokażę, co i jak ustawiłem. Wszystko jest nie w książce napisane, ale jesteśmy troszeczkę bardziej leniwi i jak mamy już podane, co i jak ustawić, to jest zawsze prościej. Zresztą sam jak ustawiałem, się tym kierowałem. Tak więc do usłyszenia po przejściu. Tak więc tak. Trochę już zaorałem. A ile? Z 5 razy przyszedłem. A teraz stwierdziłem, że wam pokażę i wytłumaczę, co ja ustawiałem, jak przyjechał do mnie pług, tak? Pierwsze, co zrobiłem, może go zgaszę, będzie mnie lepiej słychać. Wezmę sobie miarę. Gdzieś tu miałem. Tu jest. Mam jakiś klucz demonstracyjny, tak go nazwiemy. I tak, pierwsze, co ja zrobiłem, to zmierzyłem odstępy odtąd do końca. Do kuli, jaka jest długość, czy jest ta sama wysokość, tak? Później ze względu na to, że masę im w tych łącznikach, nie łącznikach, tylko śrubach łączących wieszak tutaj z siłownikiem, ma dwa otwory. Jeden ma luźny, a drugi ma na stałe, na sztywno, tak? Żeby nie chodziło. Mogłem tutaj też zablokować, bo tu się odwraca i wkłada się tu tylko ze względu na to, że na tej dziurze było za nisko i pług się nie chciał obrócić. Wziąłem to, cięgna podniosłem i założyłem na tą górną. I na sztywno. Nie może być luzów, bo musi równo, sztywno tutaj być. Następnie, co właśnie to zrobiłem, to zablokowałem. Zmierzyłem odstęp od koła do koła, bo jak kupujecie pług, czy to właśnie Akpila, tak jak ja kupiłem, czy jakiejś innej firmy, dostajecie taką książeczkę, czy tam karteczkę, gdzie są wypisane właśnie rozstaw kół, tak? I właśnie później z tego rozstawu szczytujecie, którą tabelę musicie dopasować do pługa, tak aby osiągnąć, ja mam tutaj do 44, tak? Pierwsze, co się robi, zanim tutaj się poustawia te wszystkie dziury, ja tu już oryginalnie miałem na maksa rozjechane, tak? No to ja już tutaj nie przestawiałem, bo akurat pod ten ciągnik to jest 120 koni, to on sobie bez problemu radzi z tym pługiem. I tak, pierwsze co zrobiłem, to ustawiłem głębokość orki, tak? Wziąłem, przejechałem parę razy, wykręciłem śrubę, obecnie to jest 22 chyba, jak dobrze pamiętam. Zaraz wam tu powiem.
Żeby to jakoś miało taką pewność siebie. No, 20, 22, 22 cm. 22 cm, bo u nas głębiej nie potrzeba. Później byśmy wyrywali tylko ten żółty piach, a to jest bez sensu, tak, bo wtedy nam nic nie urośnie. No i jak ustawiłem już głębokość pracy, no to wziąłem tą właśnie książeczkę, karteczkę i ustawiłem, później wziąłem, ustawiłem tutaj tą śrubę, ze względu, że pług obrotowy to kinematyka, tak więc z tej strony musi być tyle samo, co i z tamtej, tak, bo pług obracamy tak, żeby on z tej strony i z tamtej miał taką samą wysokość tutaj tej śruby, tak. I właśnie później wziąłem tą książkę i tam macie rozrysowane ustawienie pierwszej śruby, pierwszej skiby i ustawienie całego pługa, tak. Ja po prostu tak jak oni napisali, tam jest ustawienie, tak jak tutaj mam ustawione 62, tam i chyba było i 4. Ja po prostu to spisałem, wziąłem, zmierzyłem i tak samo ustawiłem i tak samo jest też i tutaj ustawione, tak? Tam było też 70 chyba 4,5, jak dobrze pamiętam. No i ustawiłem to tak, przyjechałem, ok, zgadzało się. Śruba też musi być tutaj ustawiona tak, aby bolec w trakcie transportu, wiadomo, musi być na sztywno, tak, żeby nie trzepało, żeby coś nie urwało. Ale w trakcie pracy bolec musi być na tym otworze fasolkowatym i on musi pracować tak gdzieś w tej środkowej części no na środku pracować, tak, tej fasolki i wtedy powinno być już wszystko ok, tak. Kroi tutaj nic nie zmieniałem, tak jak jest, tak jak było ustawione, tak jest. Uważam, że dobrze wchodzą, dobrze odcinają ziemię. I tak, jeśli jest pług ustawiony dobrze, nie ma, tak jak zgodnie z instrukcją, bo ja się instrukcją sugerowałem, no to musi być tak, że jak wejdziecie sobie na pole, no to nie będzie widać żadnej skiby, tak? Pole musi być równiutkie, tak jak tutaj jest ustawione, tak? Bo jak widać skibę każdą po kolei, tak, to znaczy, że coś jest no niedokładnie ustawione. No ja uważam, że spełnia moje oczekiwania, może tak, o. Jedyne, czego brakuje, co powinno być, to powinien być obciążnik. Ze względu, że go jeszcze nie posiadam, no nie mam założonego, tak. Daję sobie radę pług, ciągnik daje sobie radę z pługiem, ale ciągniki są tak skonstruowane, że ta masa w większości marek rozkłada się 40 do 60, czyli mamy cięższy tył od przodu, tak? I aby ten przód równo też pracował i lżej ten ciągnik miał, powinien być jeszcze balast. Też no, są takie chwile, gdzie tam jest odczuwalne to, że jest bujnięcie, ale to jest rzadko, tak? To muszę naprawdę zestrzelić ze sprzęgła, żeby Żeby szarpnął nim tak i bujnął. Oczywiście macie klucze, tak? Do każdego pługa jest dany klucz. W instrukcji jest podane, że trzeba ten pług co ileś tam godzin pracy dokręcać i lepiej się do tego stosować, aby ten pług nam dłużej funkcjonował. Wiadomo, po każdej pracy ja staram się obczyścić pług i go zostawić tak, żeby czekał do następnej pracy. Wsiadam i jadę dalej. Jak będę kończył, odezwę się. Dobra, jestem z powrotem. I tak, kontynuując, czy poleciłbym może ten pług? Uważam, że tak. Jestem z jego pracy zadowolony, jest dobrze ustawiony, dobrze kryje. Orałem nim też poplon i bardzo ładnie to przykrył. I bardzo równo, tak? Przez co no, ta praca później siewnikiem była bardzo przyjemna. No i pole jest równe, tak? I po pługu, i po siewie. Dlatego gdyby ktoś poszukiwał pługa albo zastanawiał się nad jego zakupem, to tak Akpil KM80, czy to na resorze, czy na kołku, jak najbardziej polecam. A na razie trzymajcie się.